Where's my mommy?
Cześć, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, z tej strony Ninja, to jest kolejny gameplay z gry Penumbra Przebudzenie. Cóż, moi drodzy, jesteśmy w tych drugich tutaj korytarzach i z tego, co pamiętam, trzeba było tutaj zamknąć te drzwiczki, bo zaraz tutaj ten Reksio przyjdzie, a nie chcemy, żeby tutaj przyszedł, bo tutaj tak później chyba się jakoś tu... No kurwa, one się same otwierają, co to ma być? Przemykaj to i no... Aaaa! Walka z wiatrakami, co to ma być? Panowie, fizyka w tej grze jest tak dobra, ale czegoś takiego nie umieliście zrobić? No, bez przesady. Dobra, tak to przyciśniemy. I moi drodzy, otóż dowiedziałem się bardzo fajnej ciekawostki. Tego Reksia da się zabić. O, Reksio tam już czai się z tyłu. Mi się latarka skończyła, ale będziemy używać tutaj świecy, która jest moim zdaniem lepsza. Nie wiem, co jest w tych workach, może żużel górniczy? No, niech tylko spróbuje się wejść, to go zabijemy. Zobaczymy, jak to funkcjonuje. Otóż trzeba po prostu wziąć beczkę i trzeba po prostu rzucać w tego Reksia. Kiedyś on tam zginie. Dobra, z tego co pamiętam, tutaj była jakaś beczka z trotylem. A trotyl to jest taki bardzo mocny materiał wybuchowy, który spowoduje mały boom, a my tam będziemy potrzebować trochę tego trotylu. O Jezus Maria! Spierdolamy. Gdzie ten kundel jebany? Czekajcie. Mamy kamień, nie? Co, może spróbujemy? Fuck! On skacze! Kurwa! Tego bym się po nim nie spodziewał. Ale czekajcie, teraz zobaczymy, czy coś działa. Kundel 1. Szczeniak. Czekajcie. Potrzebujemy jakiegoś kamienia. O, jest i kamień, chodź tu. Nie, nie chciałem w niego rzucić. No, spokojnie. Co on mi kamień przesunął? Kuźwa, co on taki silny? Głupi kundlu. Mamy drugi kamień. Chodź. Chodź. No, nie ten klawisz, na którym się rzucało. Chwileczkę. Muszę zerknąć do opcji sterowanie. Zmień porządkowanie czynności. Interakcja, zbadaj. Tryb interakcji R. Chowanie broni R, tryb patrzenia. Zbadaj. Inne. Ekwipunek, notatki. Plecak, a poruszanie się. I co to ma być? Nie ma napisanego. Jak się rzuca? Ja wiem, że się da rzucać na 100%. W Amnezji też się dało. Tylko nie pamiętam, na którym klawiszu właśnie. Może R? Tak, to jest R. Tak, trzeba przytrzymać R i wtedy da się W niego rzuci się. Gdzie ten złomas? Albo czekajcie, pójdziemy na hardcora, spróbujemy wziąć beczkę i będę w niego łatał tą beczką. Bierz tą beczkę. Bierz tą beczkę. Debilu. Bierz tą beczkę. No, bierz tą beczkę, idioto. Ej, co jest? Jakiś tryb mi się włączył w ogóle. Dobra, mniejsza z tym. Reksio mnie żeżar. Za bardzo się tym nie będziemy przejmować, tylko pójdziemy w swoją stronę. Po prostu skampimy, on se pójdzie, a jak nie, to po prostu będzie trzeba go zabić. To go też zabijemy. Dobra, w każdym razie to nam troszkę czasu zaoszczędzi, więc wsadzimy tutaj te dwie beczułki. Póki co. Niech one sobie tutaj będą. Albo czekajcie, ja to muszę poćwiczyć, muszę to ogarnąć. No, jak się je łapie? Ach, chyba nie takie. Może da się wziąć mniejsze? Jak tutaj. O. Ale czekajcie, ja to trzymam, prawda? Ja chcę... Aha, to w taki sposób tylko... Kurczę, nie mogę tego ogarnąć. Chwytam od dołu do góry. W taki sposób tylko... Nie wiem, czy to mu zada jakiekolwiek duże obrażenia. Może dobra, pójdziemy tak, jak to pisało po prostu na początku, żeby kampić. O Jezus, to jest jakieś przejście, tu nas nie było jeszcze w sumie. Warsztat. Tam jest zamknięta droga, więc badamy sobie tą drogę tutaj. Gdzie ona nas zaprowadzi, sam nie wiem. O. Cóż to takiego? Dobra, Reksio i tak sobie poszedł, więc mamy póki co spokój. Ale cóż to takiego? Stare koło do wózka i inny szmelc. A co to jest szmelc? W sumie nie wiem. Jakieś dwie deski. Zobaczmy, cóż takiego mamy tutaj. O, to z pewnością jedyne wyjście i do tego zawalone. Szyb zawalił się tutaj. Mogło się to stać lata temu. Nie powinienem tak szafować... Co? Tak szafować życiem? Pierwsze słyszę o życiu szafować. Znaczy w sumie można szafę szafować? Nie wiem. Mniejsza z tym. Cały obiekt może się wokół mnie zawalić, ale jeśli chcę iść dalej, muszę w jakiś sposób usunąć tę przeszkodę. Musi tu być coś, co mógłbym użyć. Może gdzieś tu leżą jakieś przemysłowe ładunki wybuchowe? No tam była ta beczka z TNT, więc ona się przyda. Mamy jakąś notatkę, poczytajmy sobie. Uwielbiam ten warsztat. To naprawdę jedwabisty teren łowiecki. Za dobry, by pozwolić innym się tu objadać. Jak raz nie można nie współczuć tym, którzy... Jezus Maria, jak ja czytam po tej pierwszej w nocy. Którzy muszą obywać się bez tak smacznego Tak smacznych mysich kąsków. A dziś mamy czwarty dzień tygodnia i Red znów, kurczę, ciężko się to czyta. Red znów nasycił się dziś ich smakowitym mięskiem i nie ośmieliłby się inaczej. I mogę to robić wyłącznie dzięki tej tabliczce z przyciskami, którą założyłem na drzwiach. A jednak umysł Reda pracuje dziś jakby odwrotnie. A czekajcie. Ha, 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 ha. Cóż, nie było to zbyt skomplikowane, zobaczcie. To nie bez powodu mamy takie właśnie pokemoniaste napisy. Patrzcie się, mamy 2. Potem mieliśmy tutaj raz, czyli 1. Potem mamy 4, czyli będzie 2, 1, 4, 8. Dziś odwrotnie, czyli prawdopodobnie trzeba ten kod po prostu podać odwrotnie. No, niezbyt skomplikowana, ale dość przyjemna zagadka. Jest, coś mi się tutaj stało. Myślałem, że coś się tam wyjdzie z tego, ale to na szczęście chyba tylko tak delikatnie sfrizowało gierkę. Okej, pójdźmy sobie w stronę tego warsztatu. Oho, chyba gdzieś jest Reksio. Tum, tum. Czyli będzie 8, 4, 2, 1, jak się nie mylę. Gdzieś musi być kod. A, chyba jednak nie. No to czekajcie. Gdzie tu były te notatki? Nie, nie escape. O, są. Na E. Mój ulubiony warsztat to będzie 8, 4, 1, 2. No. Ja dałem 8, 4, 2, 1. 8, 4, 1, 2. Tum, tum. Idziemy do warsztatu i zobaczymy, cóż takiego tam będzie. Liczę na jakiś ląd, dzięki któremu będziemy mogli to podpalić i wysadzić część kopalni w powietrze. <laughs> O, klimatycznie się tutaj zapowiada. Nie powiem. Świetnie, kolejny krok w kierunku odpalenia tych materiałów bez... Co? O, bawełniany sznurek. To kawałek sznurka dość długi, aby zrobić z niego zapalnik. Okej, to się bardzo przyda. Wydaje mi się, że w sumie bawełna ciężko by się miała opalić normalnie, ale to jest gra, więc... Piła stara, ale jara. Brzeg wciąż jest w ostrym dotyku. Tak ma być. A cóż to takiego tutaj? Kurczę, niczego się nowego nie dowiedzieliśmy. To musi mieć jakiś związek z tym, co się tutaj dzieje. Jeśli będę dalej eksperymentował, może znajdę coś użytecznego. Albo umrę na zawał. <laughs> W sumie ja też. Bierzemy flarę. Bardzo się nam powinna przydać. Łopata. Wygląda to, że w swoim czasie mocno ich używano. Praca na dole pewnie nie była przyjemna. Ściśle rzecz biorąc, musiała być koszmarna. Nie wątpię. Zapasowe koło. I ja pierdolę.
Jezus. Kamienie. Wygląda to, że dziura znajduje się w jakieś 3 stopy pod powierzchnią. Światło rozszczepia się w lodzie. Ciekawe. Wszystko, czego potrzeba dobremu stolarzowi. Mogło to być po prostu odbicie światła w lodzie, a może moja wyobraźnia, ale chyba naprawdę jest coś pod tymi głazami. Nie, no to zaraz zobaczymy. No, bierz te kamienie. Kilof. Jak w Gothicu. Pewnie nam się do czegoś przyda. Będziemy kopać czy coś. Kilof, okej. Na pewno się nam przyda. Cóż, moi drodzy, nie powiem, na razie Penumbra wydaje się znacznie łatwiejsza od Amnezji. W Amnezji mieliśmy dużo cięższe zagadki. Wygląda to, że stary, jak tak stary, ale nie mam pojęcia, do czego go używano. Coś tutaj może trzeba będzie zrobić. Jep. Nie wiem, pozwala mi. Coś tak pomyślałem, że może to jakoś palić się da, czy coś. Tutaj da się to? Może jako tak to drewno coś pociągnąć? A może to... Kurczę, nie lubię tego światła. Z latarki jest za bardzo demoniczna moim zdaniem. Dobra, chowaj tego młota. No, chowaj go. Dobra. Zbadajmy sobie natomiast tutaj mamy jeszcze kolejne drzwiczki. Chyba tutaj żadnej skrzynki ani nic już nie ma, więc to sobie sprawdziliśmy. A cóż takiego znajduje się tutaj? Idziemy. Jakiś głębszy korytarz. Kraty. A to ci ciekawe. Oho, ho, ho. Mój Boże, jeszcze więcej pajęczyn. Mam nadzieję, że dziura była tu przed pająkami. <laughs> Moi drodzy, kilof? A. Nie da się? Liczę na to, że to się jakoś rozwali. A. Patrzcie. <laughs> Mamy coś po prostu bardziej konkretnego od jakiegoś młota. Uch, od samego patrzenia ciarki przechodzą mi po plecach. A, to chodziło o pajęczynę. A cóż takiego tutaj mam? Jakieś winko? Albo coś innego? Schowmy kilofa na razie. Flara, głupia flara, chodź tu. Okej, mamy flarę. Dobra, no to idziemy tutaj do przodu. Nie ma tu nic! Okej, nie ma tam nic. A, kółeczko, czyli jakby zrobiliśmy. Bo tutaj chyba też już nic w sumie nie ma. Kurwa.
Ej, chwila. Chwila, chwila, bo ja się zaczynam gubić. Aha, dobra, przyszliśmy tędy. Aha, dobra, zrobiliśmy takie kółeczko między tym. Dobra, czyli nas tutaj nie było pastuchy elektryczne. Do tego całkiem nowe. Muszę znaleźć sposób, by się przedostać. <laughs> Ciekawe. Może gdzieś da się wyłączyć zasilanie od tego, czy coś? Sprawdźmy. W sumie nie zwracałem uwagi, czy są tutaj jakieś kable wcześniej, czy coś. To z powodu braku napraw. Czy zostało urwana? Nie da się jej wziąć. Chyba zaczynam rozumieć. Może wskoczyć trzeba na beczkę i wtedy przeskoczymy? Ulej tym. Wyciągaj to. Ciągnij to. Ech, ty dziadu. Ale chyba wydaje mi się, że jeżeli podstawię tam beczkę, to jest jakaś... No wyłącz to światło. Ja wolę tą światłość. Wydaje mi się, że jeżeli podstawię tam beczułkę, to będę w stanie przeskoczyć. Kto wie? Może to jedyny sposób. Będziemy ją turlać, jak barmani. W twierdzy na przykład tak. Ach! Przypomina mi się jak w Tomb Raiderze Underworldzie też była taka scena. Oczywiście musieli, kurwa, zrobić na przemian, żeby się gracz pomęczył, nie? Się, kurwa, inaczej nie dało. Jak ludziom nie ma to jak ludziom po prostu życia uprzykrzyć. A da się tym jakoś rzucić? Tarzaj tym. No. Och, nie da się tym wyrzucić? Cholerka. A to ci ciekawe. Chyba byłoby to jednak za proste. No ale to czekajcie, no. W sumie nie wiem, po co to zgasiłem. Natomiast co my w ogóle mamy? Mamy backstream, ale to się przyda do czegoś innego. Mamy jakieś środki, ale kurczę.